Czy kiedykolwiek czułeś, że twoja obecność przeszkadza światu, który nauczył się kochać tylko hałas? Być może i ty nosisz w sobie to dziwne milczenie, nie takie, które wyraża obojętność, lecz to, które jest krzykiem duszy. Milczenie, które nie prosi o uwagę, bo wie, że prawda nie potrzebuje widowni. Tylko dusza zmęczona, zbyt długo niezrozumiana, zbyt często rozdarta między potrzebą bycia a potrzebą ucieczki, potrafi naprawdę docenić ciszę. A może właśnie teraz, w tej chwili zrozumiesz, że to, czego ci brakowało, nie było obecnością innych, ale twoją własną. Bo istnieje rodzaj samotności, który nie boli, ale uzdrawia. Istnieje cisza, która nie oznacza pustki, ale obecność tego, co najgłębsze, twojej własnej prawdy. Zostań ze mną do końca tej opowieści, nie po to, by znaleźć odpowiedzi, ale byś usłyszał pytania, które twoja dusza próbowała ci zadać od dawna. To, co odkryjemy razem, może nie być łatwe, ale będzie prawdziwe. I być może po raz pierwszy od dawna poczujesz ulgę, że nie musisz już udawać, że wszystko jest w porządku. Carl Jung powiedział kiedyś: milczenie to miejsce, gdzie dusza się odbudowuje. Ale zanim to się stanie, musisz przejść przez tę cichą, niewidzialną dolinę, gdzie wszystko, co ukryte, wychodzi na powierzchnię, gdzie nie masz się już za kim schować, gdzie twoja własna obecność staje się lustrem, które odbija wszystko to, przed czym uciekałeś. To przerażające, prawda? Zostać sam na sam ze sobą, bez tła, bez rozmów, które zapełniają pustkę, bez roli, którą odgrywasz, by nie zostać odrzuconym. Ale to właśnie tam, w tej głębokiej ciszy, dzieje się coś, czego świat nigdy nie zrozumie. Twoja dusza wraca do siebie. Nie jesteś dziwny, że szukasz ciszy. Nie jesteś słaby, że męczy cię hałas. To nie ty jesteś zbyt delikatny. To świat stał się zbyt brutalny. Tak brutalny, że zapomnieliśmy, jak brzmi własny oddech. Tak zajęty krzykiem, że nie słyszymy już bicia serca. Ale ty słyszysz i dlatego boli. Bo kiedy jesteś wrażliwy, słyszysz rzeczy, których inni nie zauważają. Widzisz cienie w słowach, które mają brzmieć niewinnie. Czujesz napięcia w obecności tych, którzy udają spokój. Twoje ciało reaguje, zanim jeszcze rozum zdąży zrozumieć. A cisza, cisza staje się jedynym miejscem, gdzie twoje granice są szanowane, gdzie nie musisz tłumaczyć się z tego, co czujesz. Bo nie wszystko, co przeżyte, musi być wyjaśnione. Niektóre rzeczy po prostu są. Jak ból, którego nie da się opisać. Jak tęsknota za czymś, czego nigdy się nie miało, ale co dusza pamięta. Jak miłość do przestrzeni, gdzie nikt niczego od ciebie nie chce.
Może i ty jesteś jedną z tych dusz, które zawsze czuły się inne. Może od dziecka widziałeś zbyt wiele. Może czułeś emocje innych tak silnie, że zapominałeś o własnych. Może nauczyłeś się być silny, bo nikt nie nauczył cię, jak być słabym. A może po prostu jesteś zmęczony. Zmęczony walką o uwagę, zmęczony proszeniem o obecność, która i tak nigdy nie była pełna. Zmęczony udowadnianiem, że zasługujesz, by być kochanym. Wtedy pojawia się pokusa zniknąć. Nie w sensie dosłownym, ale emocjonalnie. Wycofać się, zamilknąć. Nie dlatego, że się poddajesz, ale dlatego, że chcesz w końcu oddychać, że nie chcesz już grać, że czujesz, jak twoje wnętrze woła o przestrzeń i nagle cisza, której się bałeś, staje się twoim schronieniem. Nie boisz się już być sam, bo rozumiesz, że samotność nie jest brakiem ludzi, ale brakiem prawdy. A kiedy jesteś prawdziwy, nawet jeśli jesteś sam, jesteś wolny, bo cisza nie ocenia. Cisza nie porównuje. Cisza nie każe ci być kimś, kim nie jesteś. Ona po prostu jest, jak czuły świadek twojej przemiany, jak matka, która tuli, nie pytając, dlaczego płaczesz, jak noc, która nie potrzebuje dnia, by mieć sens. I właśnie w tej ciszy zaczynasz słyszeć to, co było w tobie zawsze obecne. Szept duszy, który mówi: już wystarczy, możesz przestać się starać, już jesteś wart, już jesteś dość. Wtedy coś się w tobie łamie, ale nie na gorsze. To łamanie jak skruszenie skorupy, pod którą byłeś uwięziony. To nie koniec, to początek. Początek życia, które nie potrzebuje świadków, by być prawdziwe. Bo najgłębsze uzdrowienie zawsze dzieje się w ciszy, nie krzykiem, nie walką, nie argumentami. Ale w tej jednej chwili, gdy siedzisz sam, słyszysz swój oddech i po raz pierwszy od lat czujesz, że jesteś naprawdę obecny. Nie dla kogoś, nie przeciwko czemuś, po prostu obecny dla siebie. I to wystarczy. Jeśli to dotknęło czegoś głęboko w tobie, zostań ze mną, bo to, co przychodzi dalej, może uleczyć to, co nadal boli. Niektórzy mówią, że uciekanie od ludzi to oznaka słabości, ale ty już wiesz, to nie ucieczka, to powrót, powrót do siebie. Bo ile razy jeszcze miałbyś wejść do tych samych drzwi, gdzie nikt cię nie widzi naprawdę? Ile razy jeszcze udawać, że wszystko jest dobrze, gdy serce ci pęka w środku, w całkowitej ciszy? Wybierając ciszę, wybierasz siebie, nie dlatego, że nie kochasz innych, ale dlatego, że po raz pierwszy naprawdę chcesz pokochać siebie. Cisza to nie mur. To ogień oczyszczający, to przestrzeń, gdzie możesz przestać być silny, gdzie możesz wreszcie się rozpaść, nie bojąc się, że ktoś to wykorzysta. Cisza to twój dom. Może jeszcze niedokończony, może trochę zrujnowany, ale prawdziwy. I tu, w tej prawdzie, nie musisz już niczego udowadniać.
To, że oddychasz, że jesteś, że przetrwałeś, to już jest zwycięstwo. Może przez lata uczyłeś się, że twoje potrzeby są za duże, że twoje emocje są niewygodne, że twoja obecność jest zbyt intensywna. A może ktoś powiedział ci, że jesteś zbyt cichy, zbyt zamknięty, zbyt trudny do pokochania i nosiłeś to w sobie jak niewidzialny ciężar, jak kamień w piersi, który nigdy nie chciał się rozpuścić. Ale prawda jest taka, to nie ty byłeś za dużo. To inni byli za mało obecni. Nie potrafili sięgnąć twojej głębi, bo nigdy nie zanurzyli się we własnej, a ty, ty czułeś wszystko. I właśnie dlatego teraz cisza jest twoim zbawieniem, bo milczenie nigdy cię nie zdradzi. Milczenie nie odejdzie, kiedy przestaniesz być wygodny. Milczenie nie powie, że przesadzasz, że dramatyzujesz, że musisz się pozbierać. Milczenie siada obok ciebie i po prostu jest. A to czasem więcej niż ktokolwiek ci kiedykolwiek dał. Zaczynasz rozumieć, że pokój nie przychodzi z zewnątrz, że nie znajdziesz go w drugim człowieku, dopóki nie odnajdziesz go w sobie. Że cisza to nie pustka, to pełnia, której świat zapomniał. Kiedyś cię to przerażało. Teraz daje ci to siłę, bo nic nie jest silniejsze niż człowiek, który nie boi się być sam. Cisza staje się twoim lustrem, odbija każdą ranę, każde wspomnienie, każde pragnienie, które chowałeś głęboko, ale właśnie dzięki temu wiesz, kim naprawdę jesteś. I nie jesteś już gotów zrezygnować z siebie, byle tylko być częścią czegoś, co cię nie karmi. Bo ile razy jeszcze miałbyś się kurczyć, by zmieścić się w przestrzeni, która nie jest twoja? Ile razy jeszcze udawać, że nie boli? Ile razy jeszcze mówić tak, gdy całe twoje ciało krzyczy nie, nie. Wystarczy. Cisza uczy cię granic. Uczy cię, że twoja obecność to dar, nawet jeśli inni tego nie zauważają. Uczy cię, że twoje nie to akt miłości własnej, a nie egoizmu. Uczy cię, że nie musisz być dostępny dla każdego, bo nie wszyscy mają prawo wejść do twojego wnętrza. To, że jesteś otwarty, nie znaczy, że jesteś otwartymi drzwiami. To, że jesteś dobry, nie znaczy, że musisz pozwalać się ranić. I właśnie w ciszy zaczynasz czuć swoją moc. Nie tę, która krzyczy i dominuje, ale tę cichą, wewnętrzną. Tę, która mówi, nie potrzebuję już być wybierany, wybieram siebie. To zmienia wszystko. Nagle przestajesz gonić za potwierdzeniem swojej wartości. Przestajesz szukać w oczach innych tego, co zawsze było w tobie. Nie oznacza to, że już nie potrzebujesz ludzi.
Oznacza to, że nie jesteś już od nich zależny, a to różnica, która rodzi wolność. Bo prawdziwa miłość nie rodzi się z potrzeby, rodzi się z obecności. I kiedy jesteś obecny w sobie, możesz być naprawdę obecny dla innych, bez oczekiwań. Bez gier, bez masek. Ale zanim tam dojdziesz, cisza musi stać się twoją nauczycielką. Musi przeprowadzić cię przez wszystkie ciemne miejsca w tobie. Musi rozbić twoje iluzje. Musi pokazać ci, gdzie jeszcze oddajesz swoją moc. To nie jest łatwe, czasem to bolesne. Czasem aż chcesz uciec z powrotem do hałasu, byle tylko nie słyszeć tego, co w tobie żyje. Ale jeśli wytrzymasz, jeśli usiądziesz w tym ogniu, jeśli spojrzysz sobie w oczy bez litości i bez osądu, coś się stanie. Zaczniesz czuć. Głębiej, cierpliwiej, prawdziwiej. To, co było martwe, zacznie oddychać. To, co było tłumione, zacznie mówić. To, co było zepchnięte, wróci do ciebie. Nie po to, by cię zranić, ale byś wreszcie mógł to objąć. I może właśnie wtedy zrozumiesz, że twoje rany nie są przeszkodą. One są drogą, bo to przez nie światło zaczyna wpadać. Nie musisz być już idealny, nie musisz być już silny, nie musisz nikomu udowadniać, że zasługujesz na miłość. Już zasługujesz, już jesteś. A cisza, której się bałeś, była cały czas bramą. Nie do końca, ale do początku. Jeśli to, co właśnie przeczytałeś, poruszyło coś głęboko w tobie, zostań. W kolejnym fragmencie otworzymy drzwi jeszcze głębiej, tam, gdzie zaczyna się prawdziwe uzdrowienie. Niektórzy ludzie boją się ciszy, bo myślą, że to pustka. Ale ty już wiesz, prawdziwa pustka to rozmowy bez duszy, relacje bez obecności, spojrzenia, które cię nie widzą. Cisza nie jest brakiem, cisza to pełnia. To miejsce, gdzie wszystko, co było przytłumione, odzyskuje głos. To przestrzeń, w której twoje serce może wreszcie mówić bez przerywania. Kiedy po raz pierwszy naprawdę usiadłeś sam, może czułeś niepokój. Może pojawiły się wspomnienia, które próbowałeś zapomnieć. Może w ciszy usłyszałeś swoje stare pragnienia, które ktoś kiedyś nazwał zbyt dużymi. Ale teraz już się nie boisz? Bo rozumiesz, że każde uczucie, które wraca, wraca po coś, żeby zostać usłyszane, żeby zostać uznane, żeby zostać uwolnione. Nie jesteś tym, co ci się przydarzyło. Jesteś tym, co przetrwało. I właśnie w ciszy twoje przetrwanie zamienia się w życie. Już nie tylko egzystujesz, nie tylko funkcjonujesz. Zaczynasz naprawdę być. Nie dla innych, nie w reakcji na świat, ale dla siebie.
Cisza pozwala ci oddzielić, co jest twoje, a co zostało ci narzucone. Pozwala ci poczuć, że twoje granice to nie mury, ale bramy, które ty kontrolujesz. Nagle nie musisz już nikomu tłumaczyć, dlaczego się wycofujesz. Nie musisz się usprawiedliwiać za to, że potrzebujesz przestrzeni. Twoje potrzebuję pobyć sam staje się święte. Nie jako ucieczka, ale jako akt odwagi. Bo wymaga ogromnej odwagi spojrzeć w siebie i nie odwrócić wzroku. Cisza to nie koniec relacji, to koniec iluzji, to koniec udawania, to powrót do tego, co prawdziwe, w relacjach, które przestają być jednostronne, w słowach, które przestają być puste, w decyzjach, które nie są podejmowane ze strachu, ale z obecności. Może teraz zauważasz, jak wiele razy mówiłeś tak, bo bałeś się samotności. Jak wiele razy wybierałeś relacje, które były tylko echem twojej rany, nie twojej duszy. Jak często akceptowałeś mniej niż zasługujesz, tylko po to, by nie czuć się odrzuconym. Ale wiesz co? Bycie z kimś, kto nie widzi twojej duszy, jest o wiele bardziej samotne niż bycie samemu. I właśnie dlatego cisza cię leczy. Bo nie prosi cię o kompromisy. Nie udaje, że coś czuje. Nie daje obietnic, których nie spełni. Cisza po prostu jest. I w tej obecności zaczynasz uczyć się, jak być dla siebie tym, czym inni nigdy nie byli. Może po raz pierwszy mówisz do siebie łagodnie. Może nie odpychasz już łez, które przychodzą bez zapowiedzi. Może kładziesz dłoń na sercu i szeptasz: jestem tutaj, już nie musisz walczyć. To nie słabość. To dojrzałość. To uznanie, że twoje rany nie muszą być ukrywane, byś zasługiwał na miłość. To akceptacja, że nie musisz być ciągle produktywny, dostępny, uśmiechnięty. To zrozumienie, że twój spokój jest ważniejszy niż opinie innych. Cisza przypomina ci o twojej prawdziwej wartości. Nie tej, którą ktoś ci przyznał, ale tej, która była w tobie od zawsze. W świecie, który nagradza hałas i widoczność, twoja cisza jest aktem rewolucji, bo mówi: nie muszę krzyczeć, by istnieć, nie muszę błyszczeć, by mieć znaczenie. Jesteś jak korzeń, niewidoczny, ale niezbędny, jak fundament, cichy, ale dźwigający całość. Jak oddech, niezauważany, dopóki nie zabraknie powietrza. Twoja siła nie leży w tym, co pokazujesz. Leży w tym, co wytrzymujesz, w tym, co nosisz bez świadków, w tym, co uzdrawiasz, nie czekając na oklaski. A jeśli kiedykolwiek poczujesz, że jesteś za bardzo, za wrażliwy, za cichy, za intensywny, przypomnij sobie, że być może po prostu jesteś zbyt prawdziwy dla ludzi, którzy nauczyli się żyć powierzchownie. Niech odejdą.
Niech zostanie tylko to, co jest zgodne z tobą. Nie musisz już się zmieniać, by pasować. Masz prawo wybrać siebie. Masz prawo milczeć. Masz prawo nie tłumaczyć się ze swojej drogi, bo twoja dusza nie przyszła tutaj, by być zrozumiana przez wszystkich. Przyszła, by być wierna sobie. I właśnie dlatego milczenie, które kiedyś cię przerażało, teraz jest twoim schronieniem, twoim miejscem mocy, twoim wewnętrznym domem. A kiedy świat znowu zacznie krzyczeć, kiedy znów poczujesz presję, by wrócić do roli, której już nie chcesz grać, zamknij oczy, weź głęboki oddech i wróć do ciszy. Tam znajdziesz siebie całego. Nie wersję wygodną dla innych, nie maskę, którą ci narzucono, ale ciebie zranionego, ale obecnego. Ciebie cichego, ale prawdziwego. Ciebie samotnego, ale wolnego. Jeśli to, co właśnie przeczytałeś, sprawiło, że coś się w tobie poruszyło, nie przerywaj teraz. Ostatni blok to miejsce, gdzie twoje milczenie zamieni się w siłę, której nic już nie złamie. A teraz usiądź jeszcze raz, ale inaczej. Nie jak ktoś, kto szuka ucieczki, ale jak ktoś, kto wreszcie wrócił do siebie. Zamknij oczy, oddychaj. To, co czujesz, nie musi być nazwane. Nie wszystko, co prawdziwe, musi mieć definicję. Nie wszystko, co święte, potrzebuje świadków. Jesteś tutaj, z sobą. I to wystarczy. Cisza, którą wybrałeś, była nie tylko decyzją, była przełomem. Nie stałeś się mniej w oczach świata, stałeś się bardziej obecny w oczach duszy. A to jest jedyne spojrzenie, które naprawdę leczy. Pamiętasz ten moment, kiedy pierwszy raz naprawdę wytrzymałeś z sobą samym? Bez muzyki, bez ekranu, bez słów. Tylko ty i twój oddech. Tylko ty i twoje wnętrze. Być może wtedy poczułeś lęk, ale dzisiaj ten sam moment niesie spokój. Jakby coś, co przez lata było napięte, wreszcie puściło. Jakby twoja dusza powiedziała: dziękuję, że mnie nie zagłuszasz. A to nie znaczy, że już nie cierpisz. To znaczy, że cierpienie nie jest już twoim wrogiem. Jest nauczycielem, jest częścią drogi, jest dowodem, że twoje serce jest żywe. Bo tylko serce, które kochało, może pękać. Tylko serce, które czuło głęboko, może milczeć tak godnie. Zauważ, że nie próbujesz już wszystkiego rozumieć. Nie analizujesz każdego zdarzenia, każdego słowa, każdej ciszy między wierszami. Bo odkryłeś coś większego niż zrozumienie, odkryłeś zgodę. Zgodę na to, że niektóre rzeczy się skończyły, że nie każdy musi zostać, że nie każdy rozdział zasługuje na kolejne strony. To nie chłód, to nie obojętność, to dojrzałość, to twoje wewnętrzne tak dla życia takim, jakie jest. Nie już tylko z jego światłem, ale i z jego cieniem. Carl Jung mówił, to, czemu się opierasz, trwa, to, co przyjmujesz, przemienia się.
I właśnie to robisz. Przestajesz walczyć z tym, co było. Przestajesz chcieć zmieniać ludzi, którzy nie potrafili cię kochać. Przestajesz szukać wyjaśnień dla rzeczy, które po prostu musiały się wydarzyć. Zamiast tego wracasz do siebie, do miejsc, które zaniedbałeś, do potrzeb, które tłumiłeś, do snów, które kiedyś wydawały się zbyt duże. I nagle zaczynasz rozumieć, że samotność, której się bałeś, była twoją bramą, bramą do ciszy, a cisza twoją świątynią, nie tą zbudowaną z kamieni, ale tą zbudowaną z odwagi, z łez, z wewnętrznych decyzji, które podjąłeś w ciemności. Cisza uczy cię, że nie musisz już być głośny, żeby być mocny, że nie musisz się tłumaczyć, żeby być autentyczny, że nie musisz już nikogo przekonywać, żeby znać swoją wartość. Zaczynasz chodzić inaczej, mówić inaczej, patrzeć inaczej, nie z pychą, ale z obecnością, bo człowiek, który wrócił do siebie, staje się spokojny. Już nie szuka, znajduje, już nie goni, wybiera. To jest twoja wolność. Nie ta, którą widać, ale ta, którą czuć, w tym, że nie reagujesz od razu. W tym, że nie odpowiadasz na każde zaproszenie do chaosu. W tym, że wybierasz milczenie, kiedy inni krzyczą. Nie dlatego, że nie masz głosu, ale dlatego, że już nie musisz krzyczeć, by być usłyszanym przez siebie. Wiesz już, że najważniejsze rozmowy toczą się w ciszy. Najgłębsze decyzje zapadają w samotności. Najprawdziwsza obecność nie potrzebuje publiczności, bo ty jesteś obecny i nie jesteś sam, bo człowiek, który znalazł siebie, nigdy nie jest naprawdę sam, bo nosi w sobie cały świat. Nosząc w sobie swoje rany, nosi też ich uzdrowienie. Nosząc w sobie ciszę, nosi też pokój. Nosząc w sobie samotność, nosi też wolność. Może teraz patrzysz na swoje życie i widzisz, jak bardzo się zmieniłeś. Nie stałeś się kimś innym. Stałeś się bardziej sobą. Zrzuciłeś warstwy, odpuściłeś potrzebę bycia rozumianym i nagle jesteś lekki, nie przez brak bólu, ale przez brak oporu. Już nie stoisz na straży swojego cierpienia, nie karmisz go historiami, nie wzmacniasz go nadziejami na coś, co nie wróci. Po prostu jesteś. A to jest największy dar. Twoje istnienie, twoja obecność, twój wewnętrzny dom, zbudowany na ciszy, której już się nie boisz, na samotności, która stała się wolnością, na milczeniu, które jest twoją najgłębszą siłą. Więc jeśli kiedykolwiek znów poczujesz, że świat jest za głośny, że ludzie za bardzo chcą cię zmienić, że życie za bardzo cię przytłacza, przypomnij sobie, masz prawo wybrać ciszę, masz prawo wybrać siebie, masz prawo odejść, by się uratować. Nie jesteś mniej, bo jesteś sam, jesteś więcej, bo jesteś prawdziwy. I jeśli ta prawda cię boli, nie uciekaj, usiądź, oddychaj i zaufaj.
Bo to milczenie, które dziś wydaje się pustką, jutro stanie się twoim azylem, twoim miejscem mocy, twoim wewnętrznym światłem, które nie zgaśnie, nawet jeśli cały świat przestanie cię rozumieć. Bo już nie musisz być rozumiany, wystarczy, że jesteś. Jeśli coś z tego, co przeczytałeś, otworzyło ci oczy, serce lub wspomnienie, napisz w komentarzu, co poruszyło cię najmocniej. Udostępnij to komuś, kto też walczy w ciszy. I wracaj tutaj zawsze, gdy zapomnisz, kim naprawdę jesteś.